I ruszyły. Oj, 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 tam na początku Gerbera zderzyła się z The Great Eagle, a na prowadzeniu Dab Dancer. Dab Dancer, Imperator Antonius, niesie się bardzo Marcus Aurelius na trzecim miejscu, na czwartej pozycji Eliminator, Westminster Moon, szeroko Gerbera, przy wewnętrznej bandzie Queen of Warsaw i zamyka stawkę The Great Iga. W połowie zakrętu na prowadzenie wychodzi Imperator Antonius. Przy wewnętrznej Dab Dancer. Bardzo szeroko Eliminator. Za tymi końmi Marcus Aurelius, tam bardzo ciasno jest. I wychodzą na prostą finiszową. Dab Dancer, Imperator Antonius. Dab Dancer, Imperator Antonius. Finiszują Marcus Aurelius oraz Eliminator. Dab Dancer, ale środkiem toru Eliminator znakomicie. Eliminator, Eliminator, Dab Dancer, dwieście metrów do celownika. Eliminator, Dab Dancer, a polem jeszcze Westminster Moon. Ale zacięta walka. Eliminator, Westminster Moon na trzecim miejscu Marcus Aurelius i na czwartej pozycji Dab Dancer.